Jesteśmy właśnie w Mszanie po raz kolejny. Dzisiaj przygotowujemy się do Mistrzostw Świata Super Enduro. Ja startuję w klasie Junior, Tomek będzie w klasie Kids Race. Nowa fura, współpraca z Yamaha Polska specjalnie na te zawody.
No, dziękuję bardzo za udostępnienie motocykla, bo w sumie to dzięki temu mogę wystartować. No i dzięki Kasprowi, który mnie przygotowywuje do tych całych zawodów.
Tak właśnie jest, razem trenujemy, to Yamaha pomogła. Tu jest mój motocykl. Już praktycznie jest, powiedzmy, większość rzeczy takie jak będzie na hali. Mamy osłonę pod silnik z takim właśnie osłoną na, na kiwak. Opona Maxxis miękka, teraz właśnie testuję jeszcze Musa, też takiego miększego specjalnie na halę. Inna pompa sprzęgła, zmieniona, chodzi delikatnie. Zawieszenie od Wojtka Szczepańskiego, także wszystko na miejscu, opony oczywiście Maxxisa. Eee, także jeździmy, no i jedziemy się rozgrzać, tak?
Dokładnie.
Co się dzieje, Tomaszu?
No, trzeba kierownicę ustawić.
Kierownicę, a zawieszenie?
No, zawieszenie też.
Może zaczniemy od zawieszenia.
No, nie ma problemu.
Odpowietrzymy. Zaraz zobaczymy. Zawias ustawiony. Zawias coś tam poklikałem. Zobaczymy, jak Tomkowi się będzie jeździć. Dzisiaj ma jakiś gorszy dzień. Coś mówi, że się nie czuje się dobrze na motocyklu, ale zobaczymy. Myślę, że, że jakoś temu zaradzimy. Zawieszenie przeklikane, jak?
Bardzo dobrze się jeździ, o wiele lepiej. Bardzo dobrze wybiera na przeszkodach. No, więc czuć różnicę.
Teraz kolejna zmiana. Spróbujemy kierownicę dać tu, bo Tomek jest trochę duży i zobaczymy, może mu to trochę polepszy sytuację. Założyliśmy dzisiaj na próbę kierownicę z dużego moto. No i jeszcze nie jesteśmy przekonani, czy to był dobry wybór.
No,
Zaraz zobaczymy. Spróbujemy jeszcze tak, a jak coś, to wrócimy do standardu, nie?
dokładnie.
To zaraz zobaczycie, jak to tam.
Jak tam? Właśnie zrobiliśmy sobie małe próbę kwalifikacji. Tomek poprawił swój czas z ostatniego treningu o trzy sekundy, także dość dużo.
Dokładnie.
Ja jadę na nowej pętli, także no nie, nie mam porównania, ale też jechało mi się bardzo dobrze. No i teraz czas na krótkie wyścigi. Tomek pojedzie sobie sześć, a ja pojadę dziesięć. No i, i tak będziemy sobie jeszcze zrobimy z dwie sesje, no i będzie można kończyć powoli.
Dokładnie. No.
Dobra, zaczynamy. Yy, próbujemy sobie z wyścigiem. Op. Siup. No i zobaczymy, co będzie, to ma będzie.
O. dziesięć minut zaliczone. Bardzo ciężko. O kurde. Z nami jest jeszcze Emil. Młoda nadzieja Beskidzkiego Klubu Motorowego. Fiona. Jak tam, ile już jeździsz?
Od czwartego roku życia.
A pamiętasz, z kim zaczynałeś?
Sobą.
No. Emil już śmiga po belkach, po wszystkim, elegancko mu idzie. I co, kiedy zawody?
No, w Gliwicach teraz.
Będziesz startował na hali?
Tak.
A w Krakowie startowałeś?
Tak.
Jak było?
Dobrze.
Które miejsce?
Trzecie.
No to elegancko, teraz co, poprawiamy?
No.
A tak na pierwsze?
W Budapeszcie też drugie.
W Budapeszcie, no to idealnie, to w Krakowie było trzecie, w Budapeszcie drugie, no to w Gliwicach musi być?
No. No. Pierwsze.
No tak, no. Z Tomą startuje, Emil startuje, także mocna ekipa juniorów. No i co, i w przyszłości klasa junior i będziemy jeździć może razem. No już razem raczej nie, ale się jeszcze pewnie spotkamy, no nie? To dawaj, śmigamy. Jak widzicie, e, zaczęliśmy jeździć w drugą stronę. Też bardzo fajny trening. E, możecie tak sobie właśnie odmienić troszkę tor. Także e, ja zrobiłem dwa razy dziesięć. W tą drugą stronę, raz dziesiątkę w tą stronę, co jechaliśmy, jechaliśmy kwalifikacje. Także trening na dzisiaj zrobiony, poćwiczyłem elementy, także jestem zadowolony. Emil, kończysz też? Jak było? Super, no to fajnie. To do zobaczenia, Tomek też zjeżdża. O! I właśnie kończymy na dzisiaj. Chłopaki też kończą. Dzięki za trening. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara.